Dla Boga nie ma nic niemożliwego. Sprawuję przeświętą dziękczynną z okazji imienin i urodzin sześćdziesiątych dziewiątych pana Czesława, prosząc o Boże błogosławieństwo dla niego, zdrowie i opiekę Matki Bożej.
Czytanie z księgi proroka Jeremiasza. Pan mówi: biada pasterzom, którzy prowadzą do zguby i rozpraszają owce z mojego pastwiska. Dlatego tak mówi Pan, Bóg Izraela, o pasterzach, którzy mają paść mój naród. Wy rozproszyliście moje owce, rozpędziliście i nie zajęliście się nimi. Oto ja się zajmę nieprawością waszych uczynków. Ja sam zbiorę resztę moich owiec ze wszystkich krajów, do których je wypędziłem. Sprowadzę je na ich pastwisko, aby były płodne i liczne. Ustanowię zaś nad nimi pasterzy, by je paśli. I nie będą się już więcej lękać, ani trwożyć, ani nie trzeba będzie szukać którejkolwiek. Oto nadchodzą dni, kiedy wzbudzę Dawidowi odrośl sprawiedliwą. Będzie panował jako król, postępując roztropnie, i będzie wykonywał prawo i sprawiedliwość na ziemi. W jego dniach Juda dostąpi zbawienia, a Izrael będzie mieszkał bezpiecznie. To zaś będzie imię, którym go będą nazywać: Pan naszą sprawiedliwością. Oto Słowo Boże. Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Bracia, w Chrystusie Jezusie wy, którzy niegdyś byliście daleko, staliście się bliscy przez krew Chrystusa. On bowiem jest naszym pokojem. On, który obie części ludzkości uczynił jednością, bo zburzył rozdzielający je mur, wrogość.
W swym ciele pozbawił on mocy prawo przykazań, wyrażone w zarządzeniach, aby z dwóch rodzajów ludzi stworzyć w sobie jednego nowego człowieka, wprowadzając pokój i w ten sposób jednych, jak i drugich znów pojednać z Bogiem. W jednym ciele, przez krzyż, w sobie zadawszy śmierć wrogości. A przyszedłszy, zwiastował pokój wam. Niektórzy jesteście daleko i pokój tym, którzy są blisko. Bo przez Niego jedni i drudzy w jednym duchu mamy przystęp do Ojca. Oto Słowo Boże.
Msza święta była sprawowana w intencji pana Czesława z okazji imienin, urodzin. Do tych wielu łask, które wypraszaliśmy, pragniemy także dołączyć swoje słowo. Panie Czesławie, pierwsze to dziękujemy za posługę przy ołtarzu. Pan Czesław rozpoczął ją chyba z rok temu. Skończył, skończył kurs lektorski. To pokazuje, że nigdy nie jest za późno. A po drugie, ministranci mali są mile widziani przy ołtarzu. Ale jak facet dorosły czyta Ewangelię, to to inaczej jest przekonywujące. Ja jestem zwolennikiem tego, żeby czytali dorośli. Owszem, jak nie ma dorosłych, no to muszą zastąpić młodzi, bo tak to inaczej nas panowie kobiety zastąpią. Dlatego też spróbujcie także iść w ślady pana Czesława, pomyśleć, czy właśnie nie być też lektorem. Miejsce się dla każdego znajdzie. Za tę posługę, panie Czesławie, przy ołtarzu serdecznie składam Bóg zapłać i życzę, aby ta intencja Boże, o Boże błogosławieństwo, zdrowiem, opiekę Matki Najświętszej wypełniała się w Twoim życiu każdego dnia. Niech Bóg Cię prowadzi, a Matka Najświętsza nieustannie otacza płaszczem swej opieki. Szczęść Boże. Przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z Wami.
I z duchem Twoim.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Czekam, kiedy wyjdzie. Szczęśliwy i zmęczony.
A co to całą noc się stroił, czy co? Z czego ma być zmęczony?
To znaczy, no kręgosłup boli, krążenie ma słabe.
Proszę pani, cierpienie jest zbawieniem.
No,
Tak.
No może, może tak.
Nie może, a na pewno. Tak.
Bóg cierpiał i nam <laughs> kazał, tak?
A, a męczennicy, a, a prześladowcy wiary i Chrystusa i tego, to co?
Mogę pana sfilmować?
Nie.
Dobrze.
Nie.
No idzie, szczęśliwy i, i zmęczony. <laughs>
No i polewaj.
No i dobrze ci poszło.
No bardzo dobrze, nie dobrze, tylko bardzo dobrze.
Słuchaj, drugie, drugie czytanie, drugie czytanie jak spłatka, a takie trudne. Oj, najtrudniejsze było. Także ogromne dzięki za wsparcie.
Kółko w kółko.
<laughs>
Ja tu życzenia składam, a drętwy y, proboszcz krzyczy na mnie. Że, i zwraca mi uwagę, że to jest kościół. Tak jak ja bym nie wiedział.
A, na początku.
No.
Witaj, solenizancie. A on akurat do konfesjonału wszedł. Do, dosłownie na minutę.
No. To jest dęty facet, ale jeszcze się naprawi. Ma czas się naprawić. No to bawcie się dobrze. Najlepiej cudzym, cudzym kosztem.
Nie da się. My bawimy się swoim.
No.
Bardzo ci dziękuję.
Wypiję twoje, y, szampana za twoje zdrowie, bo nikogo nie ma w domu, to, y, to sam wypiję szampana do telewizora i za, w twojej intencji.
O, miło.
Ale, ale ładnie powiedział Dęciak.
Dziękujemy.
Ładnie powiedział.
Rewelacja.
No.
Podziękowałem.
No tak, no tak. Dobra, bawcie się.
I wam też wszystkim podziękowałem,
Dziękujemy.
Szczęść Boże.
ukłoniłem się wszystkim ludziom.
Szczęść Boże.
Tak, no tak. A ja oklaski wzbudziłem.
No pięknie.
I pociągnęli wszyscy. No, no co ci będę mówił? To czekali tylko na sygnał, żeby dziadek Jurek zaklepał, a resztę się zerwało.
No.
Brawa. Co ci mówię? No słyszałeś przecież.
Ale brawa dozwolone w kościele.
Ależ oczywiście. No.
No.
Tak.
Wszystko jest wol...
Gdy są życzenia.
Wszystko jest dozwolone, byle było godnie.
Przy pierwszym taka czytaniu taka maniunia, takie, takie.
Nie było nic, co ty mówisz, wszystko było dobrze.
A drugie trudne.
Bez, bez względu na to, że ty
No, lecę.
No i poszła jak z-, posz, drugie posz, i w
tak, tak się martwiłeś, no ale nie, niepotrzebnie.
To gdzie, gdzie obchody dzisiaj twoje?
ogóle pierwsze. Nie, no w domu spokojnie, no co, co ja będę.
No to dobrze, o, bawcie się. Dobrze. Szczęść Boże.
O,
Dziękujemy.
No, szczęść Boże.
nie.
Szczęść Boże, miłego dnia.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Niech Matka Boska się tobą opiekuje.
I wzajemności.
No i dobrze.